Just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden.
Cześć, z tej strony Shelby, a to jest kolejny odcinek z For Life'a. Dzisiaj w nietypowym miejscu zaczynam, bo zgarniam e, helikopter. Zgarniam helikopter e, z... Kurde, z helipada obok giełdy S F, gdyż e, no... Kupiłem pojazd. Mm, tunerzy od razu. Nie ma tunerów, kurde. Ale dobra, kupiłem pojazd. Eee, zaraz e, zobaczycie jaki. Dałem dwadzieścia dwa tysiące, nie wiem czy przepłaciłem czy nie. Wydaje mi się, że po tyle około chodzą z takim silnikiem, z takim przebiegiem. Do tego będzie montowane A P jeden i ogólnie to chciałbym do tego zamontować wszystkie apki. Także no nie martwcie się, na pewno będą wszystkie. Możliwe, że też będzie ten pojazd na jakiś konkurs. Chociaż za dużo nie zdradzam. <laughs> Dobra. E, więc co? Najpierw lecimy helikopter odstawić na bazę. Później Później jakiś Uber albo taksówkę do Przecho, bo wstawiłem sobie auto do Przecho, no, bliżej jest po prostu mi do L V, do Przecho niż do S F na giełdę. Pomimo, nawet jeśli miałbym iść z buta. <laughs> Dobra. Mm. A, co, coś nowego na serwerze właśnie. E, dodali system domków, jakby to powiedzieć. Mm. Zaraz wam pokażę. No. Jest taki fajny, przej-, przejrzysty. Mm. Przejrzysty bardziej e, system, gdzie na przykład jak chciałbym, tak jak chciałem, no, tak jak wcześniej było na przykład dodawanie organizacji, bazy organizacji na, na organizację przepisanie, no to trzeba by było komendą, a tutaj jest na przykład już taka opcja, y, opcja y, w ustawieniach właśnie. Dobra, czekajcie, będziemy lądować, zaraz wam wszystko wyjaśnię. Tak, helipadu jeszcze nie mam, lecz został już wysłane zgłoszenie o radio, bankomat, a helipad no właśnie. No, dobra. E, wcześniej były takie dwa D, tutaj figurki, teraz jest właśnie trzy D. Niebieska to jest, że moja, czerwona jest zajęta e, przez kogoś innego, e, a zielona, że do e, wynajęcia. No. Dobra, wchodzimy tutaj, widzimy, od razu nam się wyświetla komunikat, nie trzeba klikać G. E, Enter. Tak. Opłaty. Przedłużenie okresu e, najmu posiadłości. Koszt najmu posiadłości to jest czterysta osiemdziesiąt za dobę. Posiadłość opłacona, wybierz okres przedłużenia. No i tu jest fajne, bo nie trzeba wpisywać, tylko sobie klika się. Maksymalnie jedenaście dni, nie, dwanaście dni. No i u mnie to jest pięć tysięcy siedemset. Nie będę potwierdzał, bo nawet nie mam tylu. No. Druga fajna opcja to jest lokatorzy. Można pięciu lokatorzy, lokatorów dobrać i no po prostu będą się respić w tym domku. Eee, o, dodaj. Dobra, eee, opcje. Eee, zamek posiadłości otwarty, lokatorzy co mogą robić? Mogą e, możliwość opłacenia domku, możliwość zmiany statu, stanu zamku, możliwość otworzenia, zamknięcia bramy, możliwość zmiany hasła do bramy. Organizację ja przepisałem na organizację. E, można odpisać, sprzedaż i zwolnij posiadłość. Także naprawdę fajnie to zrobili, bardzo mi się to podoba. No i Enter to jest wyjście, no i kurde. No a spacja się wchodzi, jest takie coś, dom i napis, no i tyle. Tak to wygląda. Nie wiem jak wam, mi się bardzo to podoba. <sighs> Dobra. Zobaczmy jeszcze na te tu leży. Nikogo niestety nie ma. Dobra, taksi. E, jakiś taksiorz. Halo, halo, taksiusz. Yy. O, jest. Dobra. O, mój kolega B trzydzieści siedem. Pozdrawiam. Pozdrawiam, dobry z niego chłop. Dobra, no to co? Widzimy się chyba po prostu jak już, jak już po mnie przyjedzie. Dobra. Yy, już, już pokazuję wam. Yy, więc tak, jest to Oceanik. Tak, ło. <laughs> Silnik jeden sześć, przebieg tysiąc sto pięćdziesiąt trzy. Także według mnie jest ok. Co, do tego na pewno będzie obniżony. Nie wiem, czy napęd na cztery, ale nie, no na pewno będzie, no, z czasem. Ale najważniejsze jest A P jeden i A P trzy, żeby ładnie obniżyć. Dobra, witam po przerwie, krótkiej przerwie dla was, dla mnie dwa dni. <laughs> E, więc tak, e, troszkę się zmieniło. E, przemalowałem troszkę auto. Jest trochę, bo... No tak. Jest przecho, bo... <laughs> bo pojechałem na giełdę, zostawiłem go na parkingu na pół godziny, no i tak wyszło, że musiałem wyjść z gry. Yy, no i jest przecho. To było dwa dni temu. Tak. <laughs> Więc lecimy. Jestem umówiony już z tunerem. Także bierzemy Oceanika, jedziemy do L S Market. Czekajcie, L S Market to jest tu. No tak, czyli L S Market jest koło salonu. Yy, no i co? Zakładamy A P jeden. Mam sześćdziesiąt jeden tysięcy, z tego co pamiętam. Także dziesięć mi zostanie elegancko, bo będzie jeszcze na jakieś samochody czy coś. Ja się cieszę. Znaczy na samochody. Hmm. To za dziesięć tysięcy to takie samochody kupię. No ale... O, taki jest kolor. No ale trafiłem na Oceanika, więc... Taki kolor, taki morski troszkę. Ale podoba mi się. Zobaczymy, czy nie będę zmieniał obramówek. Obręczy? Felg, tak. <laughs> Łocie panie. No jedzie sto trzydzieści, za jeden sto sześćdziesiąt. Także... Niektórym to sam... Te...
Ech. Niektórym... Ech. Niektórym y, ten samochód się nie spodoba. Zapomniałem, że tam jest... A, muszę do mechanika. Dobra, to najpierw zamontujemy A P jeden. Yy, ale na pewno, na pewno długo ze mną nie zostanie, więc pojeżdżę sobie z takim stuningiem, pojeżdżam. Coś przycinki, dwadzieścia pięć F P S-ów. Yy, pojeżdżę troszkę i będę chciał to sprzedać. Albo na jakąś, na jakiś konkurs. Jezu. Bo mi się wszystko dopiero yy, renderuje. Renderuje, wczytuje. Także... No nie wiem, na pewno nie pojeżdżę tym długo, na pewno będzie trochę stało to u mnie. I wtedy będę... Albo sprzedam, albo konkurs. Nie wiem, to jak chcecie, to, to możecie pisać, czy chcecie konkurs, czy lepiej, żebym sprzedał jakoś tak po taniości na przykład, czy coś. Ale jakbym sprzedał, to na pewno zrobiłbym jakiś fajny projekt właśnie na, kon- na konkurs. No dla was, nie? Dla widzów. Niż takiego oceanika. Albo jak sprzedam, na przykład y, ca-, całe pieniądze y, z tego samochodu właśnie na konkurs. To ile będzie? Na przykład mm, dwadzieścia cztery, no to z sześćdziesiąt tysięcy, ponad sześćdziesiąt tysięcy, nie? Teraz będzie warte około pięćdziesiąt coś, mi się wydaje. dwadzieścia pięć, około dwudziestu pięciu zwykły, plus to, no może no, zobaczymy. K, up jeden, przelej dwa, pięćdziesiąt jeden, raz, dwa i trzy. Dzięki. Haha, teraz będziemy śmigać. <laughs> Stawimy się grzecznie tutaj. Zrobimy tak, zrobimy tak. Hmm. Dobra, i lecimy sto sześćdziesiąt. No teraz to jakoś fajnie. Teraz może up dwa może, nie? <laughs> Kozak fura. Teraz to można jeździć. <laughs> Nie no, fajnie się tym jeździ, kurde. sto sześć... sto siedemdziesiąt nawet leci, widzieliście? Myślałem, że sto sześćdziesiąt poleci. To sto siedemdziesiąt, elegancko. Hmm, jakąś... O, możecie... Możecie...
Kurde. No nie wysłowię się. Możecie wymyślać jakąś nazwę fajną, żeby rejestrację tutaj fajną założyć. Z tego co pamiętam, to chyba pięć znaków można mieć. pięć. Mm, nie ma tu komponentów? Nie ma niestety. To bym wam od razu powiedział. Ale jakąś fajną, nie, nie długą nazwę na rejestrację do tego dziadkowoza. Jeśli ktoś jeszcze ogląda. <laughs> No, także możecie pisać. Najlepsza nazwa może coś... Albo nie, najlepsza nazwa wygra coś ode mnie. Jak będziecie pisać, to proszę o nick z gry, e, I D, nie I D, tylko P I D może być też. P I D, nick z gry i nazwa rejestracji. Tak. Jeśli ktoś fajną nazwę wymyśli, wygra.
Jak się okazuje, na pewno dzisiaj wyborcy są bardzo szczęśliwi. Artyści, słuchajcie, pojawiły się nominacje do Fryderyka.
Także nie powiem co i albo ile, ale na pewno coś wygra.
No i tutaj z największą ilością tych nominacji wychyla się Daria Zawiałow na prowadzenie.
<laughs>
Jestem ciekawa, czy w takim razie wy dzisiaj też zostaliście do czegoś nominowani.
Dobra.
Na przykład do umycia wszystkich naczyń, które z wczoraj zostały w zlewie.
Tylko pieniążki wyciągnę. Mm, dobra, jeden, raz, dwa, trzy. Może być i tak. Już patrzymy. To będzie ten kolor, ten kolor. jeden, osiemnaście, sto. Dobra. jeden, osiemnaście, sto. Chyba to było sto osiemnaście. Tak, bo tak. Fajnie to wygląda. Już patrzę, czy to na pewno to było. jeden, sto osiemnaście, sto. jeden, sto osiemnaście, sto. Elegancko. Ej, no fajnie. <laughs>
Do szesnastego lutego na walentynki dla niej i dla niego.
Kozak. Nie, podoba mi się. Te, ładnie to wyszło, no.
Nawet do sześćdziesięciu procent taniej.
Podoba mi się, zostaje za mną.
Szczegóły na
<laughs> Dobra, elegancko to będzie wyglądało. <laughs> Tu jak zaparkuję. Dobra. W tym odcinku to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie. Przypominam, jeśli ktoś chce coś wygrać, nie powiem co. E, I, Boże, I D. Nick z gry, propozycja rejestracji i P I D w komentarzach. No i co? Do zobaczenia, cześć!